No to co, jedziemy. Siema, witam Was w kolejnym odcinku, w którego miało nie być, ale zrobiłem ankietę, bo bardzo zasypywaliście mnie pytaniami na Instagramie o nowy samochód. E, wiem, totalnie banalna sprawa, e, ale muszę też dbać o tych, którzy są na tym kanale z racji motoryzacji. Tak i dzisiaj przedstawię Wam wóz, którym się obecnie poruszam, R S siedem. Niestety już nie ma, żeby tak zakończyć już tą serię pytań, gdzie jest R S siedem. Nie ma R S siedem, powiem Wam dzisiaj dlaczego, co się z nim stało. Dzisiaj jest Mercedes A M G E pięćdziesiąt trzy Coupe, bardzo świeży samochód, praktycznie nowy z polskiego salonu. I opowiem Wam co nieco o tym samochodzie dla tych wszystkich, którzy właśnie interesują się motoryzacją i którzy chcieli, żeby ten odcinek powstał. Dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie. Posłuchacie sobie, jest dosyć ciekawie, powiem Wam. Może jest dosyć ciekawie, jest inaczej niż w R S-ie, ale da się jeździć. W tym samochodzie są dwie rzeczy. Design, ogólnie to, co się dzieje w środku, a to się dzieje bardzo dużo. I to, co się dzieje pod maską. Dlatego będę musiał mówić dwa elementy. W R S-ie było troszeczkę więcej gadania o tym, co się dzieje, w, jeśli chodzi o silnik, zawieszenie i tak dalej, bo bardziej, najbardziej to ceniłem w tym samochodzie, w R S siedem, że no to auto po prostu, jeśli chodzi o silnik, skrzynię, zawieszenie, to był szatan, to było coś, coś niesamowitego, to auto się prowadziło. Tutaj mamy dwa elementy. Nie dość, że mamy silnik troszeczkę mocniejszy w serii A M G, to do tego jeszcze mamy e, no, piękne wnętrze, które <laughs> po prostu zachwyca. Jak ktoś lubi lampki, takie tego typu pierdoły, no to tutaj się odnajdzie zdecydowanie. Ja przez jakiś czas no, będę musiał się męczyć w tym samochodzie, yy, ale wiecie co, widzę, że jest kawałek prostki, to wykorzystamy sobie to oczywiście teren niezabudowany. Przyspieszymy sobie do dziewięćdziesięciu, tylko tutaj jest ostatnie przejście dla pieszych i tam już dalej las, także posłuchajcie, jak to brzmi. Daję frajdę, powiem wam, niesamowitą. A, coś tam sobie mruczy, no R S siedem to nie jest. R S siedem porażała i to jest to, za czym, za czym naprawdę tęsknię. Ten dźwięk jest taki bardziej stłumiony, ale powiem wam, że dopiero zaczyna fajnie ten samochód już brzmieć w momencie, kiedy wchodzimy na to sześć, sześć i pół, siedem tysięcy obrotów, kiedy naprawdę dajemy mu pizdę za przeproszeniem. Wtedy zaczyna brzmieć jak rasowa rajdówka, ale te silniki mają to do siebie, V pięć, V sześć, że one nigdy nie będą brzmieć jak te V osiem.
Ale naprawdę ma ten, ten silnik swoje takie mocne strony, co mi naprawdę daje dużo frajdy. Jest inny ten dźwięk, tak jak mówię, jest bardziej taki rajdowy, nie wiadomo czy to Formuła jeden, bardziej to wyje. Jest spoko, ale zdecydowanie cichszy. R S siedem trzaskała, strzelała, zresztą widzieliście, jak tańcowałem, psy, kurwa, jakbym ktoś rzucał pode mnie jakieś duże petardy. Przeraża, ten dźwięk był okropnie, okropnie głośny, ale przyjemny tym, tym samym. Cóż, nowe technologie. Tutaj mamy, słuchajcie, silnik, dwa silniki właściwie, bo jest silnik spalinowy V sześć, trzylitrowa, o mocy tam czterystu czterdziestu czy pięćdziesięciu koni. I do tego jest silnik elektryczny, który dodaje ekstra dwieście niutonometrów i jakieś tam dodatkowe dwadzieścia czy trzydzieści koni, już teraz nie pamiętam. I jest bardzo dynamiczny, mamy siedemset newta, no jakieś te czterysta chyba pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt koni. Także jest, jest mega dynamicznie. To jest nowa technologia, słuchajcie, to już nie ma co porównywać, bo R S siedem to jest samochód, który już zaczął być produkowany w dwa tysiące dwunastym, ten, który ja miałem, był dwa tysiące szesnastego roku. No ale one się te, od tych specjalnie przeliftowych nie różniły. Tutaj mamy samochód z końcówki dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc no praktycznie nówka. Jest nieco inaczej, jest zdecydowanie bardziej nowocześnie. Są tacy, co to lubią, są tacy, co te, czego, którzy tego nie lubią. Ja, ja powiem wam, że no nie będę płakał, nie będę płakał. Siadam i jedziemy dalej. No możemy sobie pozwolić na odpięcie tego czerwonego pasa, yy, który <laughs> notabene, kurczę, daje naprawdę takie mega wrażenie takiej wyjątkowości w tym samochodzie. Nie wiem czemu, jaki taki czerwony pas, to trochę taki czerwony dywan, jeśli chodzi o samochód. Moi drodzy, ja ten odcinek zrobię specjalnie dla tych, którzy interesują się tą motoryzacją i którą tą motoryzację mnie nudzą, czy to na Instagramie, mówią: Karol, pokaż, no co tam. Myślę, że wiecie co, no nie zabiję was jeden odcinek. Powiem wam tak, no samochód jest po prostu przepiękny, jest po prostu mega. Te zastosowania technologiczne, dla mnie to jest trochę za dużo. Ja powiem wam, że ogólnie jestem trochę wieśniak i dla mnie ten R S, który był bardziej surowy w środku, który był bardziej taki toporny, troszeczkę z byłej epoki, ale też to mega wypasiony samochód, w którym cenią się troszeczkę inne walory niż właśnie w takich nowoczesnych samochodach, które też potrafi zapieprzać, jak ktoś lubi jeździć i mieć jakieś waru-, dobre tutaj, wiecie, kwestie, jeśli chodzi o zawieszenie i tak dalej, sportowe osiągi. No ale tutaj przede wszystkim to jest bajka technologiczna. Ten samochód sam parkuje, sam jedzie, sam skręca, kuźwa. E, nagłośnienie Burmestera to po prostu jest coś, co zmusiło mnie do słuchania e, piosenek na przykład Ralfa Kamińskiego, którego nie wiem, czy znacie, ale myślę, że znacie, bo, bo, bo wielu z was to są też wrażliwe chłopaki. <laughs> No co wam powiem, no słucha się mega, Naprawdę czuję się jak na koncercie. No, wszystko, co mogło być w tym modelu samochodu wpakowane, poprzedni właściciel sobie wpakował. No i jest tutaj po prostu wsio. Mi to, mi głowy troszeczkę tego, tego brakuje. Ja się trochę czuję tak, jakbym poszedł na jakiś bal Polsatu, ekskluzywny bal Polsatu w białych skarpetkach i sandałach, bo wiecie, w R S-ie się wsiadało i tam czułem się jak w domu, jak na przysłowiowym sraczu, w którym siedzisz i jest ci kurwa komfortowo, zamykasz drzwi na klucz, odpalasz telefon i aż ci nogi zdrętwieją, znacie to kurwa uczucie, jest mega. A tutaj jednak te kurwa, no, <laughs> nie wiem, ani to pierdnąć, ani to kuźwa, wiecie, gdzieś po jakiejś, po jakimś błotku. Ja mam zresztą zboczenie, jeśli chodzi o samochody, ja myję samochody, potrafię myć samochody kuźwa trzy razy dziennie, bo lubię mieć czyste buty, czyste samochody. To jest takie coś, że no nie wiem, no muszę mieć po prostu czysty samochód i czyste buty, no ale to słuchajcie, no myślę, że są interesujące bardziej fakty niż to. Przemoznawca, myślę, że wam to by dokładnie powiedział, co w tym samochodzie jest. Podkręciłby troszeczkę jeszcze wszystko. O, widzicie, to macie na przykład taki dach, jakby wam się znudził czarny dach, to możecie odsłonąć, odsłonić. <laughs> Jakaś panorama, takie cudy na kiju. Myślę, że to nie jest żaden luksus, ale dla mnie to jest luksus, bo powiem wam, że macie noc, macie dzień, nie robicie, jesteście bogami we własnej rzeczywistości. Auto jest zajebiste, naprawdę. Kurwa, to już chyba mówiłem, nie? <laughs> Ale przede wszystkim, jak ktoś jest trochę skąpy, jeśli chodzi o benzynę, to jest to dla tego kogoś sprawa idealna, tylko musi na tej benzy-, na tą benzy-, na tej benzynie trochę pooszczędzać kilkadziesiąt albo kilkaset lat, <laughs> bo auto potra-, no trochę kosztuje, no nie będę mówił, ale przede wszystkim, no jest oszczędne. Powiem wam, że samochód, który mam prawie pięćset koni, jak wam spala przy takiej normalnej jeździe, tak jak dzisiaj sobie jeździliśmy na przykład, dziesięć litrów, dziesięć i pół litra, a na trasie potrafi spalić osiem i pół litra, no to jest, powiem wam, wynik zajebisty. To do tej pory to tylko diesle, klekoczące diesle mogły się takim pochwalić. No a tutaj, e, no, samochód, który naprawdę trochę waży, bo może się wydawać, że on jest taki mały, w każdej kojarzy Mercedesy takie sportowe z takimi C-klasami, A-klasami, że to takie malutkie pierdziele, a ten ma skurwa, skurwkobaniec, miałem powiedzieć, bo czasami mi słów tutaj brakuje w tym samochodzie, prawie pięć metrów, wyobraźcie sobie, i waży chyba tonę dziewięćset, więc to jest kawał skurczybyka. R S siedem ważyło też jakoś pod dwie tony, więc to nie ma wielkiej, wielkiej, wielkiej różnicy. No i długościowo, no to jest, tak jak mówię, cztery dziewięćset pięćdziesiąt czy coś takiego, już teraz nie pamiętam ze statystyk, no ale, ale jest kawał, kawał byka, nie? Dobra, słuchajcie, za chwileczkę widzimy się w garażu, tu powiem wam więcej o tych takich wszystkich bajerach, pozmieniam tę konfigurację, bo naprawdę kupujcie ten samochód, jak się wam znudzi za tydzień, to jest nadzieja dla mnie, bo mnie się szybko samochody nudzą, to jest nadzieja dla, dla mnie, że powiedzmy pojeżdżę tydzień, zmienię sobie, nie wiem, niebieski kolor na czerwony, Wyświetlacze sobie trochę pozmieniam, bo tych ambientów, tego, tych, tych opcji tutaj jest niesamowita ilość. W ogóle ja mogę gadać do tego skurwysyna. Przepraszam, to jest pani. Ale muszę dowiedzieć się, gdzie tu tą funkcję uruchomić. Jeszcze muszę go połączyć z telefonem, muszę zadzwonić do salonu, żeby mi dali dostęp do tego samochodu, bo możecie sobie wysiąść i na kozaku sobie kręcić paluszkiem na telefonie, ja wam sam zaparkuję. Możecie tak szpanować, no, na osiedlu. Zobaczcie, to jest taka jedna fajna bajera, którą sobie możemy odpalić. Jadę pięćdziesiąt na godzinę. Chyba wszystko gra. Tak, tutaj. I sobie jadę. I sobie puszczam kierownicę. Jedziemy po takim lekkim łuku. Za chwileczkę dojedziemy i auto sobie praktycznie samo jedzie, nie? To jest... <laughs> Wiem, że to jest taki system, który czasami nam system przypomina, żebyśmy chwycili kierownicę, ale wystarczy ją tylko delikatnie dotknąć. Jak widzicie, mamy teraz delikatny łuk i on sobie skręca. Podejrzewam, że dojedziemy do skrzyżowania i on zaczyna hamować i zwalniać. No muszę wam jeszcze wyjaśnić wątek R S-a, gdzie się podział, co się z nim dzieje. Czas od R S-a to już były dwa samochody, bo jeszcze był C L S sześćdziesiąt trzy A M G S w shooting brake'u. E, także no co, R S siedem ma swojego nowego właściciela. Pamiętajcie, dla mnie to są tylko przedmioty. To są przedmioty, które są fajne, których chcę doświadczać, którymi chcę się bawić. To nie jest coś, co bym przeżywał i dlatego bardzo was też proszę o jedną rzecz. Nie piszcie w komentarzu,
Mogłeś wziąć E sześćdziesiąt trzy S, mogłeś wziąć B M W M pięć, no mogłeś wziąć, nie wiem, nowe R S siedem w jakimś tam ten.
no mogłem, a no mogłem, no mogłem, słuchajcie, wszystko mogłem, wszystko możemy sobie w życiu zrobić, jak sobie zdecydujemy i wybierzemy jakiś cel, to możemy ten cel realizować. Ale padł na ten samochód, chciałem tego samochodu doświadczyć, spodobał mi się. E, za ten samochodzik mógłbym mieć na przykład M pięć, mógłbym mieć nową R S siedem, taką powiedzmy roczną, e, ale chciałem spróbować tego samochodu i może na M pięć też przyjdzie czas, może stanę się fanem B M W, kto wie, zobaczymy. Tak jak mówię, to jest tylko są, to są tylko rzeczy, to są tylko przedmioty, którymi się bawimy, które mają służyć nam do przemieszczania. Takie centrum rozrywki, dlatego nie przeżywajcie tego jakoś bardzo, nie piszcie, że o,
O, taki kurwa, zmień se koło albo dodaj se tłumnik.
słuchajcie, wolność Tomku w swoim domku, chcecie, zmieniajcie. Ja mam w tym momencie takie, mnie to wystarcza, jestem zadowolony. Jak się ktoś ze mną cieszy, to cieszę się bardzo, jak się nie cieszy, no to nie musi tego oglądać. E, także Jak mam być szczery, z tych wszystkich samochodów, który był największym wypasem, to jest zdecydowanie największy wypas. Jak, który samochód najbardziej kochałem? Zdecydowanie R S siedem C siedem. To jest samochód, który kocham. No do tego mógłbym mieć dwa R S-y, ale tak jak powiedziałem, takie sobie zdecydowałem, na takie doświadczenia się w życiu zdecydowałem. No i takich rzeczy doświadczam, takich, takiego wozu doświadczam w tym momencie. Czy żałuję? Nie, absolutnie nie żałuję. Powiem Wam, że no i jest zajebisty, jest zajebisty, zobaczymy. A tak jak powiedziałem, to jest tylko i wyłącznie przedmiot, którym będę obracał. Za jakiś czas będzie inny samochód, może go Wam ogram, zobaczymy, ale nie przeżywajcie tego jakoś bardzo. Słuchajcie, ręka mi zaraz odpadnie, bo ta kamera jest dosyć ciężka. Mam nadzieję, że ten o, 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 odcinek nie był tak ciężki jak ta kamera teraz w mojej ręce. Zostawcie suba, zostawcie lajka, jak się nie podobało, to łapka w dół, piszcie komentarz. Zapraszam oczywiście na moje media społecznościowe Karol Stuglik na Instagramie. E, wpadajcie na moją stronę internetową Karol Stuglik I F B B Pro Centrum Motywacji, nie, karol stuglik kropka com. Dokładnie, tam możecie sobie zakupić plan dietetyczny, treningowy. To, w czym jestem ekspertem. Nie jestem ekspertem w samochodach, jestem ekspertem, jeśli chodzi o żywienie, trening i tutaj się czuję profesjonalistą. A to są tylko zabawki, którymi chciałem Was dzisiaj troszeczkę rozluźnić. Życzę Wam wesołych świąt, bo za niedługo święta, jak najlepszych prezentów, czasu rodzinnego, mimo że jest on troszeczkę upośledzony przez to, co się dzieje w, w kraju. Z wiadomo jakich przyczyn, nie tych przyczyn, który, o których się mówi, ale z przyczyn, e, właściwie ktoś te przyczyny powoduje i te osoby najchętniej kopnąłbym w dupę, ale nie mogę niestety, bo nie mam takiej długiej nogi. Dobra, dzięki serdeczne za dzisiaj, trzymajcie się, do zobaczenia. Yo!